Siemanko widzowie, z tej strony Karol i spokojnie, nie pomyliliście kanałów, jesteście na kanale Natix, ale dzisiaj wyjątkowo to ja się z wami witam, dlatego że Natalia ma dzisiaj swoje urodziny. Generalnie Natalia nie wie, że nagrywam ten wstęp, bo ona myśli, że poszedłem teraz po bułki i faktycznie będziemy musieli kupić bułki, ale wychodząc Natalia się malowała, wziąłem szybko aparat, wziąłem szybko laptopa, bo robimy Natalii niespodziankę. Dzisiaj Natalia dostanie ode mnie dwa prezenty. Pierwszy mam już kupiony, on jest aktualnie w piwnicy, bo schowałem go tam, bo wiedziałem, że tam Natalia go po prostu nie znajdzie, ale drugi, ciekawszy prezent muszę teraz zamówić razem z wami. Generalnie od jakiegoś miesiąca razem z Natalią planujemy jakiś wyjazd na wakacje, bo troszeczkę po tym daily grudniowym byliśmy zmęczeni, teraz też dużo nagrywania, dużo było różnych imprez rodzinnych, więc nie mogliśmy teraz ani w styczniu, ani w lutym lecieć i od jakichś 2 tygodni patrzymy sobie na hotele na Dominikanie i generalnie mamy wybrane dwa takie hotele, nad którymi się zastanawiamy, ale ja specjalnie, wiecie, przedłużałem zamawianie, rezerwowanie biletów na lot i właśnie tego hotelu, żeby zrobić Natalii niespodziankę na urodziny. Z tyłu mam ze sobą, o proszę bardzo, laptopa. A i wziąłem też reklamówkę dla niepoznaki, że niby wiecie, idę po bułki i żeby Natalia nic nie podejrzewała. I zaraz razem z wami zamówię nam wczasy na Dominikanie. Mam już hotel wybrany z tych dwóch, wiem, do którego polecimy. Nie wiem, czy Natalia będzie zadowolona, mam nadzieję, że tak, ale no już nie będzie wyjścia, jak go za chwilę kupię. Mam już też wybrany termin, więc no mogę wam już teraz zdradzić, że polecimy 1 marca na Dominikanę i tam będziemy chyba 10 dni, ale mam nadzieję, że są jeszcze miejsca, że nam nie wykupili hotelu, więc wyjeżdżamy z garażu i no musimy to sprawdzić. Dobra, wyjechałem z garażu, było lepsze światło i żeby był net, bo właśnie muszę zrobić sobie hotspota z telefonu, ale generalnie Natalia za jakieś 5 minut zacznie coś podejrzewać, że no za długo mnie nie ma, ale na 100% pomyśli, że pojechałem jej po kwiaty, bo parę razy już tak było, że w dniu jej urodzin, wiecie, rano wychodziłem i wracałem z kwiatami, więc no myślę, że tego będzie się spodziewała, a nie tego, że właśnie zamawiam nam wycieczkę. I czekajcie, wziąłem naszego laptopa i generalnie no mam nadzieję, że w miarę szybko uda mi się to wszystko ogarnąć. Plus jest taki, że Natalia jest wylogowana z mojego maila, bo przed urodzinami zawsze, wiecie, mówię jej, żeby z każdego urządzenia się vlogowała, bo no być może będę zamawiał jakiś prezent, więc Natalia na pewno maila nie dostanie, jak już zamówię tą wycieczkę, ale czekajcie, trzeba hotspota zrobić, ja nie wiem, ile to zajmie, czuję, że chwilę to potrwa, zobaczymy, kiedy Natalia napisze. Dobra, mam już neta na laptopie i teraz widzowie pytanie za 100 punktów, czy ten hotel jeszcze będzie dostępny? Mam nadzieję, że go nie wykupili. Zastanawiam się, czy mówić wam, jaki to hotel, ale na razie nie, jeszcze was przytrzymam w tajemnicy. Powiem wam tylko, że jest to Dominikana i teraz czekajcie, sprawdź, czy będzie dostępny, błagam, żeby był ten termin 1 marca. Uwaga widzowie, pobyt 9-12 dni. Jezu, tu był maj, patrzę, że już nie ma, dobra. Marzec pierwszy jest. Okej, i są dostępne pokoje, tak, które by nas interesowały. I teraz trzymajcie kciuki, żeby udało się wszystko dobrze zrobić, bo no zamawianie wycieczki dość drogiej na parkingu pod sklepem to nie jest chyba najlepszy pomysł. Dobra, dodaję, słuchajcie, maksymalne ubezpieczenie, bo no wiecie, to jest jednak kawał świata. Nie wiem, nie chcę się stresować, jakby coś tam wydarzyło. Weźmiemy sobie maksymalne ubezpieczenie, które daje tutaj biuro podróży. Ja pierdzielę, widzowie, nie wierzę. Za 120 zł trzeba jeszcze dodać tak, busa z lotniska do hotelu. Ochrona po spożyciu alkoholu. Rezerwacja miejsca w samolocie. Wybierz miejsca teraz.
To byśmy musieli zrobić, nie podwyższam klasy, dobra. Ja pierdzielę, nie wiem, stresuję się zamawiać wycieczkę taką za tyle hajsu bez Natalii, ale no co widzowie, jak mam mieć niespodziankę, to muszę dać radę. Dobra, czy to jest tak, na pewno nasz hotel, dwójka dorosłych, 1-11 marca, all inclusive, pokój mamy, klasa przylotu ekonomiczna, bo ta wyższa kosztuje chyba 5000 więcej, więc nie będziemy przeginali. Psuję teraz dane, muszę się skitrać, żeby nikt mnie tu, wiecie, uważajcie zawsze na to, jak jesteście gdzieś, logujecie się do banku, patrzcie, czy nie ma kamer i najlepiej, wiecie, na maksa ściemniajcie ekran. Dziwię się w sumie, że Natalia jeszcze nie pisze, nie dzwoni, ale myślę, że ona, wiecie, domyśla się, o co chodzi, po prostu no wie, że wrócę z kwiatami. Właśnie w sumie będzie trzeba kupić te kwiaty dla niepoznaki, ale to zaraz. Płeć, mężczyzna. Data urodzenia. Dane drugiego uczestnika, widzowie, dobra, teraz wpisujemy Natalię. 9, 7, luty 7, czyli dzisiaj, dobra. Dobra, dane wszystko uzupełnione, wyświetliła mi się właśnie pełna kwota i no powiem wam, że tanio nie jest. To będą nasze najdroższe wakacje w życiu. Dobra, wykonaj przelew, aby potwierdzić rezerwację. Dobra, kwota, ja pierdzielę. <laughs> Dobra widzowie, przelew puszczony, teraz już nie ma odwrotu. Mamy wakacje zarezerwowane i no nie pozostaje nic innego jak powiedzieć o tym Natalii, zobaczyć jej reakcję i no powoli szykować się na wyjazd. Dobra, zamykamy laptopa. Chwilę to trwało, ale powiem wam, że i tak sobie poszło całkiem sprawnie. Mam nadzieję, że wszystko zrobiłem dobrze. Potem jeszcze z Natalią sprawdzimy, jak już wiecie, dowie się o wszystkim, ale ten prezent damy jej dopiero na koniec tego vloga. Nie wiem, ile będziemy go nagrywali. Na początku damy jej pierwszy prezent, który zaraz zobaczycie. Na sam koniec dopiero powiemy jej o wycieczce, żeby wiecie, już tak miała taką mega niespodziankę. Ale teraz jadę szybko po kwiaty, żeby myślała, że to z nimi tak długo mi zeszło. Potem, kurde, przydałoby się jeszcze wydrukować to, nie? I kupić jakąś kopertę. Dobra, zobaczymy, jedziemy do galerii i wszystko spróbujemy ogarnąć. Oho, widzowie, jest przypał. Natalia już pyta, gdzie jestem, a ja mam do zrobienia jeszcze sporo rzeczy. Dobra, słuchajcie, kupiłem kartkę. Generalnie nie patrzcie, że jest to kartka na roczek, bo głównie chodziło mi o kopertę, która jest w środku. Tej kartki oczywiście Natalii nie damy. Damy jej tą kopertę, a no nie mam czasu, żeby wiecie, jeździć, szukać samej koperty, więc... O, proszę bardzo, jak widzicie, tutaj jest idealna koperta, do której wsadzimy no wydrukowane potwierdzenie tej wycieczki. Ale właśnie, żeby to wsadzić, to najpierw musimy to gdzieś wydrukować. Dobra, mam, słuchajcie, udało się wydrukować. Nie wygląda to za specjalnie, ale tam w tej kartce w środku są ukryte wszystkie informacje odnośnie tego, gdzie jedziemy, kiedy jedziemy i w ogóle, więc no jak dam to Natalii, ona to otworzy, to wszystko będzie wiedziała. Niestety straciłem w galerii sporo czasu, więc teraz jedziemy szybko do kwiaciarni po jakiś bukiet kwiatów, żeby wiecie, mieć alibi. Potem szybko po bułki, wracamy do domu, dajemy Natalii pierwszy prezent, którego jeszcze nie widzieliście. No a potem pod koniec dnia, albo pod koniec vloga właściwie, bo nie wiem, ile będziemy nagrywali, damy jej drugi prezent, czyli tą wycieczkę. Dobra, widzowie, kwiaty kupione, tak wygląda bukiet. Kurde, nie wiem, czy jestem do końca zadowolony, ale no niech już będzie. W międzyczasie, jak pani robiła mi bukiet, to byłem też, o, jak widzicie, po bułki i po pomidory na śniadanie, więc niestety zeszło mi strasznie długo, bo trwało to wszystko jakieś półtorej godziny, więc nie wiem, będę musiał myśleć, że byłem w jakichś trzech kwiaciarniach, że była kolejka, że pani długo robiła bukiet i w ogóle, żeby no nie domyślała się, że no przy okazji też, wiecie, ogarniałem tą wycieczkę. Dobra, słuchajcie, jestem już w garażu, ale idę teraz do piwnicy, bo tutaj w piwnicy kilka dni temu schowałem jest, dobra, jak widzicie, prezent Natalii w takim oto wiaderku obi. Dobra, teraz już wracam do samochodu po kwiaty, biorę bukiet i no w końcu idziemy na górę. A, zakupy na razie zostawię, bo będę musiał wrócić, słuchajcie, po nie i po MacBooka. Będę musiał jakoś przemienić MacBooka na górę, ale schowam go tutaj do reklamówki, mam nadzieję, że Natalia nie zobaczy. 100 lat, 100 lat, halo!
Niech żyje, żyje nam. Po ilu? Jakich 2 godzinach? Półtorej godziny.
Ja godzinę jako pomarańczówki.
Proszę, proszę bardzo, kwiatki, prezencik.
Dziękuję.
A co, nawet ust nie pomalowałaś? Halo!
No nie, bo czekam na śniadanie, a już wiem.
Jezu, ale to nie domyślałaś się, że przyjdę z kwiatami?
No nie.
<laughs> Nie, w ogóle masakra.
Myślałam, że po prezent pojechałeś.
Prezent już miałem, ale byłem w 3 kwiaciarniach, była taka kolejka, pani robiła ten bukiet ten, powiedz tylko, czy ładny.
Ale jaki ładny, śliczny, no.
Jezus, bo już się bałem, widzę, że nie się podobał.
A sam wybierałeś kwiatki?
No a jak?
Na pewno?
<laughs> Nie, dobra, to już powiedziałem mniej więcej, jaki ma być. Czekaj, z prezentem poczekaj, ja pójdę tylko po bułki, co?
Nie byłeś czemu bułki?
Nie, w sensie byłem tylko w samochodzie, no nie zabrałem się.
Dobra, usta pomalowane, już się przygotowałam teraz, ale w ogóle jak ten prezent fituje z moim outfitem?
Ej, bez kitu! Czekaj, a wiesz, gdzie to było schowane?
Nie.
W piwnicy w wiaderku obi.
Naprawdę?
No, więc jak będzie lekko brudny, to ten, w sensie to wiesz, ta torba to znaczy, że przez wiaderko, ale dobra, otwieraj Natalia, uwaga. Bo widzowie też nie wiedzą, co tam jest jeszcze.
Ciekawe. Nie pokazywałeś widzom?
Nie, nie pokazywałem widzom. Czekaj, Jezu, jak, spokojnie, musisz to, o właśnie, to zrobić tak. No i widzowie, chwila prawdy.
Uuu, jaki słodziutki!
Słodziutka! No właśnie!
Ja myślałam, że to naszyjnik.
Nie, to jest bransoletka.
Ale będę miała kolejne do kolekcji.
Tylko pytanie, ładna czy nie?
Ładna, no.
Jezu, nie pytaj, co ja miałem z tą bransoletką, nie? Bo ty mówiłaś kiedyś, że chciałabyś bransoletkę. No ja byłem w galerii, szukałem, ale znaleźć ładną bransoletkę to graniczy z cudem. Powiedz szczerze, czy ci się podoba, czy nie, bo w razie czego można wymienić na coś innego.
Podoba mi się, tylko musisz mi ją zapiąć, bo sama chyba nie dam rady.
Widzowie, to jest ta, patrzcie, taka delikatna, ładna.
Bardzo ładna, ale w ogóle patrzcie, jak ona pasuje do tej.
Bez kitu, no.
Tutaj i do tej drugiej też, bo tutaj jest takie srebrne, srebrno-czarne, złoto-czarne.
Właśnie myślałem,
I tutaj też jest czarno-złote.
czy różowe złoto, czy złote złoto, ale różowego nie było.
Nie, złote. Ale złote ładniejsze, bardziej mi pasuje, bo tak to by się bardzo nie różniło.
No, okej, dobra, czyli to może być?
Tak, bardzo ładne, dziękuję.
Taka delikatna jest, bo Natalia chciała bransoletkę, widzowie, ja szukałem Jezu w tylu różnych sklepach z biżuterią, że nie pytaj, nie?
Byłeś, jak byłeś z nimi.
Co?
Jak z nimi byłeś.
Jak rodzice nasi byli, to wtedy.
Nie, ale jest bardzo ładna.
Dobra, a jak bukiet jeszcze oceń? Widzowie, teraz już mogę wam na spokojnie pokazać, bo na mieście to była taka spina, że masakra.
To jest bardzo ładny.
No, w szkole tylko, że tyle trzeba było czekać na niego.
To ma bardzo ładne te... Nie, bardzo ładny kwiat.
Dobra, śniadanie teraz, co?
Dobra, śniadanie zjedzone i w ogóle, Karol, ty się przywitałeś z moimi widzami?
Tak, ja już ten.
A o subku powiedziałeś i o celu?
Nie, mów, nie, powiedz.
Nie! No to widzowie, koniecznie musicie zostawić suba na tym kanale, bo do końca miesiąca lecimy po 130 tysięcy subów.
Widzowie, była taka akcja, że właśnie zapomniałem. Weźcie lajka za tą całą, wiecie, akcję naszą zostawcie i subika, bo dzisiaj Natalia ma urodziny, nie? To chyba wypadałoby.
<laughs> I z tej okazji, że dałeś mi taki piękny prezent, zabieram cię na deser.
Jaki deser?
A zobaczysz. My jesteśmy już w samochodzie, Karol tutaj robi za szofera. My teraz jedziemy na najlepszą bezę w Trójmieście do Chleb i Wino. Naprawdę tam jest taka pyszna beza.
No, ale ona tak wygląda, zobaczcie, jak dojedziemy, serio.
Tam w ogóle jest takie pyszne jedzenie i z miłą chęcią zjadłabym tam obiad, ale dzisiaj do Karola nagrywamy odcinek jedzeniowy.
No.
Aha, piękne słoneczko.
Super jest.
Więc niestety z jedzenia sobie zrezygnujemy i zostaniemy tylko przy deserze.
Ty, Natalia, jaka pogoda w ogóle na twoje urodziny? Ja nie mogę, patrz jakie słoneczko.
To już dawno nie było.
No właśnie. Tylko dla kamery to nie najlepiej widzę, bo wszystko się odbija.
To chyba, Karol, już powoli czas na okulary przeciwsłoneczne, na rozpoczęcie sezonu.
Ty no, bez kitu, bo ja nic nie widzę, nie?
Ale aż oczy tak ten się mruży, nie?
No, jeszcze cali przeżyceni jesteśmy, dobra, widzimy się na miejscu, bo to nie ma sensu.
Dobra, jesteśmy już na miejscu, siedzimy i co bierzemy? Sam deser chyba, co?
No, dzisiaj jedzeniowy odcinek do mnie nagrywamy, więc chyba jedzenia nie bierzemy, bo będziemy potem jedli.
O tym makaronie, który jest tutaj taki pyszny i wszystko.
Znaczy, możesz wziąć jak chcesz, Natalia.
Nie. O, tutaj mamy desery i ta beza pod trójką, to jest po prostu coś pysznego. A to chyba weźmiemy jedną na pół, co? Bo ona jest taka duża.
No, chyba tak, ona.
Zjedliśmy ją w czwórkę, ale to po jedzeniu, nie?
Tak. Dobra, nie, weźmy jedno na pół i tak wystarczy, myślę.
Dobra, ja chyba jeszcze chcę tą herbatę zimową.
Okej, dobra.
Okej, przyszła nasza beza i patrzcie, jak ona wygląda.
O, jest mocno.
Jedną na dwójkę i no w jedną osobę nie ma szansy jej zjeść, nie?
Nie wiem, czy my we dwójkę to zjemy szczerze, Natalia.
Takie piękne kwiatki. Tutaj jest też sos karmelowy chyba, tak? O ile się nie mylę.
Ja nie wiem jaki, dobra, ale próbuj, próbuj, Natalia, zobacz, czy smakuje tak jak zawsze. O, wygląda zacnie, wygląda mocno, widzowie. Jak? Dobra? Dobra, widzowie, to idziemy jeść urodzinową bezę.
Dobra, my już wyszliśmy z knajpy, beza zjedzona, co prawda nie w całości, nawet we dwójkę nie daliśmy rady.
No, taka słodka.
Taka słodka, ale ona jest taka dobra, że naprawdę, jeżeli będziecie w Trójmieście, to polecam chleb i wino, ale koło Motławy.
Tak, bo są dwa, no.
Tak, bo są dwa i to jest zdecydowanie lepsze, było mega pysznie, ale teraz jedziemy po rzeczy do urodzinowego zdjęcia.
A właśnie, bo <laughs> urodzinowa fotka musi być, widzowie.
No koniecznie gdzieś tam musi wlecieć.
Balony, tak? Urodzinowe?
Balony? Nie wiem, czy może jakąś taką czapeczkę, albo te gwizdki takie, czy nie?
Nie, no nie cringe'ujmy już, balony, no cringe'ujmy, ale może.
Ale ja już mam 25 lat, to ja już mogę, ja już się zbumerzyłam.
No właśnie. A no tak, to jak typowy boomer już w sumie. Nie, no dobra, jedziemy, zobaczymy, spróbujemy coś znaleźć, nie? Dobra, <laughs> mamy to, Natalia, trzymaj je.
Że jest ładna pogoda na moje urodziny?
No ładna jest, tylko że wieje troszkę. Weź, trzymaj, żeby to.
Troszkę! Ja już sobie owinęłam, bo już jak wyszliśmy, to... Ej, to jest brudna. To prawie mi je zwiało, nie?
Ale trzymaj je za ten, nie tylko za sznurek, tylko też tam za uchwyt, bo <laughs> to się może źle skończyć, ale.
Pachnie kurczakiem z rożna, czujesz?
Chcesz kurczaka z rożna? Czekaj. Ja pierdzielę.
Matko boska.
O, teraz wygląda jak miał 52, ustaw tak, że było 25, ale.
Lat jeszcze nie jestem.
No ale masz 25 na wiesz, że to już w górę się zaokrągla, nie?
No, może tak.
Czyli jak zaokrąglisz, to masz 30.
Też już masz tyle.
Nie mam tyle, ja mam 24.
Rocznikowo mówię.
Ale rocznie już w listopadzie dopiero, to jeszcze tyle, że szok.
Rocznikowo już masz też tyle, już sobie nie odejmuj.
Dobra, czekajcie widzowie, czy. Oj! Dobra, czekaj, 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 czekaj. Żeby teraz go nie zwiało. Co?
No weź to wsadzaj, no.
Jak mam to wsadzać? Czekaj, biorę.
Jesteś po tamtej stronie, nie mam.
Dobra, pójść tą. Uwaga, to się skończy, widzowie, poleci jak nic, nie? Dobra.
Mi to na łeb się zawiesiło.
No <laughs> czekaj. Jest, poplątaliśmy się.
Nie, puść to.
No czekaj, już dwójka, puść ten. Cyk, dobra, dwójka siedzi. Czy to piątka jest? Nie, to jest dwójka. Dobra, i piątka? Też, dobra.
Udało nam się dotrzeć z balonami.
Misja... Nie! Bo weź, bo się właśnie przepali i to pęknie.
Żeby nie pękło, co? Ale się przestraszyłeś.
No Jezu, już byś, <laughs> tak przebiła jeszcze przez zdjęcie, to byłby hit. O, widzowie, kwiatki się przydadzą do zdjęcia.
Ja Wziąłeś.
No tak, ale tutaj tak się chce wystawiać, bo robimy w ogóle tutaj ten, zdjęcie na Insta, zrobiliśmy takie, o widzicie, taką scenerię, no nie za bardzo się ten, napracowaliśmy, ale na zdjęciu będzie wyglądało spoko.
Śliczniki trzymają.
A to są te obciążniki, ale powiem ci, że kwiaty fitują, Natalia, warto było dzisiaj 2 godziny za nimi jeździć.
Piękne są, nie? Ale właśnie nie wiem, którą stroną mi pokazać. Czy bardziej tą, gdzie są te piękne lilie, czy bardziej tą różową?
Nie, chyba te to są lilie? Nie wiem, jak to Natalia ułożyć, nieważne, z każdej strony są okej.
Dobra, no to...
Tylko tu jest za dużo zielonego akurat. O, tak, o, tak, idealnie.
Ale jak skończymy robić to zdjęcie, to może obejrzymy moje stare zdjęcia na Insta urodzinowe.
Tak, bo to jest też, no zobaczymy.
Tak wspominamy. Zobaczymy, jak się zmieniliśmy, nie?
Co roku wlatuje, nie?
No, taka tradycja już.
Dobra, to idziemy robić.
Zdjęcie zrobione, ale przed chwilą mieliśmy dziwną akcję. Ktoś dzwonił na numer telefonu Karola, poprosił mnie i to okazało się, że to jest pani kurier, tak?
Tak, no ja tak zrozumiałem, że pani kurier.
Która będzie za 5-7 minut i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co to jest za przesyłka.
Natalia, przysięgam, że ja ci nic nie zamawiałem. To jest jakaś dziwna akcja, może od jakiegoś, nie wiem, jakiegoś twojego wielbiciela dostaniesz jakiś prezent.
Ale na twój numer telefonu to by było dziwne, nie?
No ja mam pewne przypuszczenia, od kogo to może być, ale...
Zaraz się przekonamy. Pani ma być za 5-7 minut.
Ale w ogóle masz mieć swój długopis, nie? Do odbioru.
Tak, mam przygotować długopis i być gotowa.
<laughs> Tak, pani w ogóle ciekawa, nie wiem. Dziwna akcja, widzowie, ja nie mam pojęcia, o co chodzi, ale... No Natalia dostanie od kogoś prezent chyba. A, co to? Halo? Od kogo to? Halo, czy ja mam być zazdrosny, widzowie?
Ja właśnie nie wiem.
Czekajcie, jakiś liścik.
Takie ładne tulipany.
O, Natalia, chyba moja babcia też chce ci złożyć życzenia, ale odzwonimy babciu zaraz. Dobra, uwaga, ja już widzę, Natalia, czytam. Natalia, o Jezu, czekajcie, muszę to rozczytać. W dniu twoich urodzin życzymy tobie setek tysięcy nowych subskrypcji, milionów, milionów wyświetleń, wszystkiego co najlepsze i spełnienia marzeń.
O kurde, to całkiem sporo.
Rockmates, to jest od Rockmates, Natalia.
Dziękuję bardzo, Rockmate, za taki piękny prezencik.
Czekaj, powiedzmy widzom, kim jest Rockmates, bo pewnie nie wiedzą.
Ślicznie. To jest Karola Agencja.
Tak, i od Radka pewnie od chłopaków dostałaś ten, kwiatki.
Dziękuję ślicznie, zaraz trzeba im podziękować.
No właśnie, trzeba do nich napisać, ale ładne, co?
Tak śliczne, no tylko ja nie mam drugiego wazonu. Ej, coś trzeba wykombinować.
Dobra, wykombinuj, bo trzeba je wstawić, bo ładne.
Dobra, kwiatki wsadzone, co prawda nie w wazon, tylko w doniczkę, ale jest całkiem okej. Tutaj oparłam je o szkło, żeby się nie przewróciły i pięknie ozdabiają nam kuchnię. Dobra, to teraz czas obejrzeć stare zdjęcia urodzinowe.
No właśnie, czekaj, pokaż z 24 urodzin najpierw.
Dobra.
Jezu, jakie brzydkie, my takie zdjęcie wstawiliśmy?
No, ale ładne balony były wtedy.
Nie, skipuj, Natalia. Balony były okej, ale dawaj do 20...
I tort był ładny.
A, tu tort jest, dobra, dawaj do 23, bo to zdjęcie jest słabe.
23 są tutaj, tak mało zdjęć stawialiśmy.
O Jezu, jaką ty co ty miałeś <laughs> zakrzywkę?
Jakie miałam ciemne włosy w ogóle. A ty jakie miałeś krótkie?
No, byłem taki na Jerzyka miałem. 22. O Boże, jak...
Jezu, jaka poważna byłam.
Ja pierdzielę, jak typowi boomerzy na weselu jakimś, nie?
<laughs>
Nie wiem.
Ale tu też mi dałeś kwiatki, to chyba od ciebie, czy nie od ciebie?
No raczej, ale chyba w tym roku ładniejsze, czy nie? <laughs> Niż wtedy. Chociaż tamte, ale te też były nie najgorsze.
No, ładniejsze, te mi się bardzo podobają. Dobra, jedziemy do 21.
O!
O, ale jakie ładne różyczki!
Ale jak ty miałeś włosy, halo! To by tak nie pas...
Taką długą grzywkę miałam na bok, nie?
No, teraz dużo lepiej wyglądasz.
Dobra, czekaj, z 20 też było, czy nie było? Nie, no jest!
Nie no. To jest co?
20.
Ale też tak sztywno, nie no. Widzę, wydaje mi się...
Jakie sztywne zdjęcie.
<laughs>
I tak, ale jakie ja miałam ciemne włosy, ja nie mogę, teraz mam takie jasne.
No mega. Ale lepiej wyglądasz, kochanie, teraz.
Jest urodzinowe!
To jest urodzinowe zdjęcie?
Tak, to jest urodzinowe zdjęcie!
Kiedy to było? Pokaż. Jezu, 6 lat temu.
2016, 19.
Ja dziękuję.
Z 18 nie wiem czy...
Nie, a może będzie? Ty, z 18 będzie, było.
18 może być, może być. Ale kiedyś stawiałam więcej zdjęć niż teraz o wiele. 18-kowe.
O Boże.
Uwaga, przybliżam.
Nie, nie przybliżaj, nie, nie rób tego, ja oddalam, nie, nie przybliżaj, wyłącz, Natalia.
Jakie włosy miałeś!
Powiem ci tak, Natalia, może i jesteś starsza, ale z roku na rok coraz ładniejsza.
Jezu, jaki ty jesteś kochany.
<laughs> No, także nie ma sprawy.
Tak, ja jeszcze raz dziękuję za prezent i w ogóle widzowie dziękuję wam, bo tyle ile życzeń wy mi dzisiaj składacie. Na Instagramie, pod filmem, u Karola nawet pod filmem, po prostu wszędzie.
No, ja dostaję też wiadomości.
Więc dziękuję wam bardzo za wszystkie życzenia, mam nadzieję, że się spełnią. <laughs> Ale na tym kończymy dzisiejszego vloga.
Muszą.
Co prawda jest on trochę krótszy, ale ostatnio pojawiały się co 2 dni filmy, więc...
Nie no, poczekaj, Natalia, bo <laughs> jeszcze coś mamy dla ciebie.
Naprawdę?
No, mamy jeszcze jeden prezent, tylko musisz go znaleźć sama, bo widzowie wszystko wiedzą.
Ale jak znaleźć?
No musisz go znaleźć, jest gdzieś ukryty. Możemy zagrać w ciepło zimno, <laughs> żebyś znalazła prezent.
A jaki?
Taki tam skromny, ale no, jest gdzieś w domu, także szukaj, widzowie, bo już Natalia chciała kończyć ten film, ale mówię, nie no, to już chyba czas jej, wiecie, powiedzieć, że jest jeszcze jeden prezent.
Dobra. Dobra. Dobra, myślę, że schowałeś to u siebie w pokoju.
U mnie w pokoju? No to poczekajcie, widzowie. Cieplej, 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 czekajcie. A tu jest syf jakiś, Natalia!
Ciepło czy nie?
No tu jest ciepło dosyć, ciepło. Tutaj tak, o, tak średnio bym powiedział tam akurat. Cieplej, ciepło, tam jest ciepło, tam jest naprawdę ciepło.
Ja nic nie widzę. O co chodzi?
No jesteś blisko, tylko tyle ci powiem, no kombinuj, no.
Mam odpalić kompa?
Nie, nie odpalaj kompa. To jest fizyczna rzecz. Dobra, Jezu, wyjdź z tego biurka. Wyjdź na teraz spod tego biurka. No jest ciepło, ale to nie to pomieszczenie, tak mogę ci powiedzieć.
Ja mówię, że jest cieplej.
Ale... No bo jest cieplej tutaj.
Czyli w sypialni?
Tutaj chłodniej, chłodniej, chłodniej. O, cieplej, cieplej, czekaj. <laughs> To moje spodnie, sorry widzowie.
Właśnie porządek robię trochę. Tu?
Cieplej, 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 cieplej. O, gorąco, Natalia, jest gorąco. I to jak? Nie no, Natalia, nie, tam jest gorąco, jest gorąco.
Karol, ja tutaj nic nie widzę.
Zimniej, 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 zimniej.
W łóżku go schowałeś?
Nie do końca. No byłaś centralnie przy tym.
Jak?
No tak, normalnie, no. Gorąco, tu jest Natalia gorąco, parzy normalnie.
On tu.
Parzy tak, że nie pytaj.
Odkurzacz mi kupiłeś?
No nie, przecież to jest nasz odkurzacz, jaki odkurzacz kupiłem?
No właśnie, dlatego nie rozumiem.
Otwórz go, Boże, odkurzacz otwórz.
A jak go się otwiera?
Jezu.
Tu?
Nie, do góry tą klapkę, jak ty nie umiesz otwierać.
Tu?
Tak.
Naprawdę schowałeś mi prezent w odkurzaczu? Co to jest? A, kupiłeś, naprawdę!
No. Jedziemy na wakacje.
Kwiatki, ale to był tylko dodatek, żebyś się niczego nie domyślała.
Ale naprawdę to dzisiaj kupowałeś?
No tak, ja tego dzisiaj, ja w ogóle wychodząc po bułki, wziąłem kamerę, wziąłem laptopa, MacBooka, którego przed chwilą chciałaś wziąć, a tam było otwarte wszystko, bo nie zamknąłem kart.
Naprawdę? To dlatego mi go tak zabrałeś.
Widzowie, Natalia chciała wziąć? No tak, ale ja mówię, kurde.
Ale ja sobie go przyniosłam, czy nie?
Gdzie?
Bo ja mówię, że przyniosłem MacBooka do salonu, patrzę i go nie ma.
Nie, nie, przyniosłaś go. Ale ja go miałem w samochodzie i potem przyniosłem go do domu, schowałem go, ale zapomniałem zamknąć kart. A Natalia mówi, no Karol, daj na chwilę MacBooka, nie? Czy tam weźmy MacBooka. No, <laughs> jedziemy na wakacje 1 marca.
Oja, jedziemy na wakacje.
Jakby już mówiłem widzom, że razem wybieraliśmy, patrzyliśmy na hotele i tak dalej, więc znasz ten hotel, nie?
No ale decyzji nie podjęliśmy.
No ja specjalnie to odwlekałem, żebyś, wiesz, na urodziny mogła dostać taki prezent.
Jaja.
Tylko powie...
Miejsca w samolocie wybrałeś?
Wybrałem miejsce w samolocie, tylko powiedz, sprawdź, czy są dane dobre, bo ja sprawdzałem 4 razy, ale jest już zapłacone i to tyle, tam widać ile, czy nie?
Widać.
A, no właśnie, więc...
Bo ja na to nie patrzę.
Mam nadzieję, że się ten nie pomyliłem z niczym.
Uwaga, czekaj, czekaj, gdzie są moje dane? Tu nie ma moich danych.
Nie, tylko imię, nazwisko jest chyba, wiesz, tam się nic więcej nie wpisywało.
Chyba ze mną nie jedziesz, tylko z kimś innym.
Jak nie? Z tobą chyba.
No tak, imię i nazwisko zgadza się.
<laughs> Jest git?
Tak, zgadza się.
No to 1 marca lecimy.
O ja, super, dziękuję.
<laughs> Oła.
Nie no, ja jestem naprawdę w szoku, bo my patrzyliśmy na ten hotel, ale tak ciągle się wahaliśmy, bo mówimy, nie wiedzieliśmy, kiedy lecieć, czy 1 marca, czy 22, chyba też było tak?
Znaczy generalnie... Tak, patrzyliśmy na 2 hotele i nie do końca, ja wiecie, udawałem, że nie wiem, który lepszy, nie wiem, który lepszy i tak ja odkładałem to, odkładałem, tak to już dawno byśmy zamówili, ale mówię, nie Natalia, poczekaj, bo jeszcze nie wiadomo jak z filmami będzie, coś tam, coś tam, nie?
Tak. <laughs> Tak, Karol mówi, nie, 1 marca to za szybko, bo musimy nagrać dużo filmów na zapas, więc może tam później. I tak sobie przekładaliśmy, przekładaliśmy i lecimy! Co prawda do 1 marca jeszcze trochę zostało, ale szybko zleci. W sumie luty ma mniej dni, więc...
No, 2 tygodnie, to nie jest tak te... Nie no, 3 tygodnie.
Kurde. Najgorzej jak sobie pomyślę o tym locie, 11 godzin, ale chyba jakoś damy radę, co?
No mam nadzieję, że nie będzie to ostatni lot w naszym życiu, nie?
Dobra widzowie, teraz to już serio koniec. Dziękuję jeszcze wszystkim raz bardzo za życzenia. Dziękuję za wszystko. Pamiętajcie, żeby strzelić suba na tym kanale, żeby widzieć filmy z Dominikany.
No właśnie, ja tylko chciałem powiedzieć, że ciężko było widzowie wytrzymać od rana. Taka była akcja, ale wyszło idealnie, nic się Natalia nie spodziewała, więc ja jednak umiem widzowie w takie hachmęcenie, nie?
W niespodzianki.
Niespodzianki.
<laughs> Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!